Takie spotkania jak to dzisiejsze to jest spotkanie przekonanych, którzy się przekonują nawzajem do oczywistych oczywistości. To, czego nam brakuje na co dzień, przed chwilą pan uprzejmie zauważył, ludzie nie znają tego tekstu. Ludzie nie znają tekstu tłumaczenia polskiego ustawy 447. Potrzeba edukować się, edukować, jeszcze raz edukować. I zamiast się sprzeczać, taka partia czy siaka partia, bo z całym szacunkiem dla partii emerytów i rencistów, bliżej do nieba niż gdziekolwiek, więc ta wiedza, jaką mają emeryci i renciści, powinna być wykorzystana dla edukowania młodszego pokolenia, tych ludzi, których nie brakuje. Widać, że są zaangażowani nie tylko kibole na stadionach, natomiast stworzyć coś, co byłoby uniwersytetem edukującym zarówno młodych, jak i starych, korzystać z wiedzy i doświadczenia ludzi, którzy już na własnej skórze doświadczyli i dobra, i zła tego świata. Natomiast jak się okaże, że tutaj Państwo mają dokumenty, które są w internecie, ale tych dokumentów na do widzenia nie dostajemy. Powinno być, mi się wydaje, tak, rezumé tego, co jest, żebyśmy wyjechali z broszurą jedną czy drugą i w kręgu swoich bliskich, rodzin, przyjaciół, znajomych, tą ideę, która tutaj dzisiaj była przekazana, można powiedzieć, rozdawali jak dobrą nowinę, bo inaczej się okaże, że będziemy się spotykać na kolejnym spotkaniu, z którego nic nie wynika, bo my jesteśmy przekonani do jakichś swoich racji. Natomiast rosną młode pokolenia, które nie mają wiedzy. Konia z rzędem temu, kto po polsku czyta ustawę 447. I gdybyśmy dzisiaj mieli wydruk tłumaczenia polskiego ustawy 447, dali sąsiadom, ja wiem, Robercie, ty masz, ale dlatego ty mówię, że taki materiał powinien być emitowany, publikowany i wtedy czytając, co nam grozi z 447, nie będziemy mieli wątpliwości, że trzeba coś z tym zrobić. Dziękuję bardzo.